Dobrełe kurdełe. Um, musimy się stąd teraz jakoś wydostać. Jak na razie nie mam pomysłu. E, jak to zrobić? Weźmy sobie mniejszą broń. Eee, jak pójdziemy tu, to mamy pociąg. Z pułapkami nawet po dwóch stronach. Nam się da wejść za, za moment. Gdzieś tu wejdę. Tu niekoniecznie. Tu się przeskoczy. Tu się przeskoczy. Tu gdzieś się właziło. Dobra, jestem. Eee, problem jest tylko taki, że nie wiem gdzie dalej. Ten pociąg można sprawdzić, przeszukać. Tutaj się bili z tymi, tymi stworkami. O, tutaj, nie, apteczka, nie. Nie wezmę, mam pełno. Tu coś mogę wziąć z niego? No nic, no po prostu absolutnie nic. Nic, nic, nic. Dobra. I to by było tyle z tego pociągu chyba. Tu więcej nic nie ma. Poza misiem i paroma martwymi stworkami. Mamy mapę metra. Gra nam pokazywała, że jesteśmy mniej więcej... Nie, tak nie będzie widać. Jesteśmy mniej więcej teraz gdzie? Tu jest... Tu jest czwarta Rzesza. To gdzie jest Polis? Polis... Aha, Polis jest tu. Nie wiem, czy to widzicie, środek ekranu. Jest ten wskaźnik mój, tak? Ale bez latarki tego nie zrobię. O, inaczej, tak będzie lepiej. Tu jest Polis, tutaj jest czwarta Rzesza. My szliśmy odtąd od czerwonych i gdzieś teraz ponoć tu jesteśmy, albo tu, czy tu, nie wiem, gdzie, gdzieś w tym odcinku. W samym centrum. Mm. Musimy się dostać tu. Według książki w ogóle byliśmy gdzieś tu, tu, tu i dopiero dostaliśmy się tu, ale to nieważne. Tutaj nie, raczej nic nie ma, nic nie będzie. No i cholera. Tam nie wiem, tam się chyba nie da przejść, ale tutaj też nic nie ma. Teraz to jeszcze raz sprawdzę. Przeszukajmy to do końca. No tu jest zawalony tunel. Także gówno to nam da. Hops. I hops. I nie ma tutaj nic. Super po prostu. Tam nam świeci drezyna. Wypadliśmy gdzieś. O kuźwa. Ech, troszeczkę przerażające. Tam jest, co tam jest w ogóle? Tam też jest metod. Skąd my wyjechaliśmy tą drezyną, bo ja nie rozumiem.
No tu z góry raczej nie. No stamtąd musieliśmy, stamtąd musiałem przyjechać. Ale z jakiegoś, nie wiem, bocznego tunelu, przecież tu jest metro. Tam jest jakiś chyba tunel. Kurde, no i naprawdę nie, nie wiem, gdzie tu teraz iść. No nie da się tędy tak przejść. Stalkera straciliśmy. Dupa jak cholera. No nie wskoczę tutaj przecież. No to kurde gdzie? Tu nam pokazuje światło, no i gówno z tego. Te, a ta rura? Nie, no to do rury nie wejdziemy. <laughs> Haha, myliłem się, jednak wejdziemy. No dobra. Tutaj nie ma chyba nic. Tam będzie zablokowana pewnie. Chociaż nie, tu jest w dół. Kurde, nie wiem, w którą stronę iść. Dobra, tam coś jest, to sprawdzę tylko, czy tam coś jest, bo jak tak, no to w ogóle dupa, to nie wiem, którędy pójdę. Tutaj też się da, a tu się idzie w górę. No dobra, pójdźmy w górę. O, dobra. Czyli w dół jakbym poszedł, to pewnie bym coś tam znalazł może. No już trudno.
После смерти Павла я опять остался один.
Pawła.
Я должен был как-то добраться до черной станции.
Do czarnej?
Меня там ждал Ульман.
To jest... O, czarna. Fajnie, że czarna, ale ta stacja się nazywa zupełnie inaczej. Nie pamiętam jak, ale tu jest stacja, do której... Aha, czyli tak przeszedł. Stacja, do której w tym momencie... Hmm, czyli praktycznie trasa, którą w tym momencie przeszedłem, zgadza się z tym, jak mnie przewieźli panowie na drezynie z... którzy mnie uwolnili od faszystów, kiedy miałem zostać stracony. Znaczy Artem miał zostać stracony, nie ja. E, uwolnili Artema e, goście, którzy byli rewolucjonistami, rewolucjonistami Che Guevary. Jeździli na drezynie, było ich czterech i dokładnie mnie zawieźli gdzieś tutaj. Mniej więcej gdzieś tutaj. I oni sobie gdzieś pojechali. Nie wiem, czy dalej tunelem, czy co, a ja tu zostałem i tu jest stacja, której w tym momencie nie pamiętam, jak się nazywa. W każdym razie ona, tutaj piszę, bo jest, ob- no, obrona była, tak? A znowu magicznie się zjawiliśmy gdzieś. Obrona z tego względu, że... No, usłyszeli nas? Obrona z tego względu, że tutaj jest otwarte przejście na zewnątrz.
Человек? Но как? Ладно, давай сюда.
I, jestem, jestem.
В этих туннелях человека не часто встретишь. Поговори-ка с капитаном. Мы тут, знаешь, по уши в навозе. Присоединяйся.
Hmm.
Tu była stacja, która miała otwarte przejście na powierzchnię i stamtąd co jakiś czas przychodziło coś i oni się tu bronili. Także musieli tutaj ostro walczyć. No i Artem im pomógł, tu, pomógł im podczas warty, bo on przyszedł, gdy, bo tutaj w nocy stacja jest zamknięta, przynajmniej tak było. Stacja zamknięta, więc więc
Я не знаю, какого черта ты сюда забрался, парень, но лишние бойцы нам не помешают.
hmm, no,
Проход на станцию запечатан, пока там не закончится эвакуация. Готовься к бою. Можешь забрать себе патроны, которые лежат в схроне.
tak.
Теперь ты один из нас.
Artem im po... dzieci metra.
Наш отряд зовется «Дети подземелья».
Artem im musiał pomóc. Znaczy nie musiał, tylko że siedział z nimi na warcie, ponieważ stacja była zamknięta podczas nocy.
Друзья, мы должны продержаться еще несколько минут.
Nie było że oczywiście żadnej ewakuacji na...
Не буду врать, это будет трудный бой. Но подумайте о ваших семьях, которые остались на станции. Каждый монстр, который прорвется через линию нашей обороны, попадет прямо туда, туда, где ваши жены и дети.
Chyba amunicji mam tu przed nami.
И он их не пощадит. Мы не имеем права проиграть этот бой.
No. Się coś czai.
Чувствуешь? Они на подходе.
O kurde. No ładnie. O fuck.
Спокойно, без паники.
Fuck, coś tu idzie. Ja pierdzielę. <laughs> Zajebiście. Fuck, jeszcze się ekran mi telepie sam. Takie powietrze. Fuck, przysiądźcie. A! To samo, co zawsze? Drrr. Wstawaj, Artiem!
Подъем! Все в порядке?
У нас потери!
Чудесный день сегодня.
Tutaj był gość, ale nie ma gościa.
Скучать не приходится.
Дьявол! Черт! Проклятие!
Zawalił się tunel. No dobra, idą. <laughs> Cóż.
Нам конец.
Nie, no luzik.
Бодрячком, пацанчики. Бодрячком. Врагу не сдается наш гордый варяг.
<laughs> Pośpiewaj, jasne. Po, pomoże, pomoże.
Пощады никто не ждет.
Trolololo. Gdzie wy strzelacie? Ja tam przechodzą gdzieś. Fuck, fuck, coś mnie bije.
Padł. Padł. Nie, nie padł. O, fuck. Fucking shitem. Nie mam ammo, nie mam ammo. Biorę rewolwer. Będzie bezpiecznie. Nie stracę aż tak dużo amunicji. O, fuck. Dobre. Tam idzie. Dobra. Eee, luzik. Myślałem, że coś będzie ten fajniejszego, a nie tylko te noso coś tam, nosolisy czy inne gówno. Fuck, nie wiem, ammo akurat. I go zabij. Cowboy. Fuck, no nie no, padli wszyscy tu? Kogoś tam jest na działku. O shit, idzie drugi raz. Fuck. A, znowu jebło. Jedyny tu przeżyłem, to fajnie. Dobra. No przykro mi panowie, no. Przynajmniej amunicję mogę sobie z was zebrać. Czy on ma związane nogi? O gówno tu chodzi. Miał związane... Co? Że on się... On tu walczył chyba, nie? Z nami. I go... Że na materiale widać jak go ten... Jak go tutaj on mnie obronił i na niego się rzucił i on zginął. Dlaczego on ma związane nogi niby teraz? Ten w ogóle koleś nic nie robił, tylko siedział. Ten nie ma związanych nóg. What the fuck?
Co jest? Ty umierasz?
Слишком много мутантов прорвалось через нашу оборону. Нужно предупредить Полис. Но я больше не боец, как видишь. Слушай, парень, ты должен найти нашу радиостанцию, установить связь с Полисом и поставить запись с сообщением об опасности. Вот она. Я готовился к этому. Удачи, братишка.
Żegnaj. To daj mi amunicję, kurde. <laughs> Nie, nie da. Dobra. Ten też już też nie żyje? No cholera ich wszystkich, no. Trzymaj się. Na razie.